Tak się nazywamy. Tu woda święcona. Tu gazety. Tu spowiadamy. Tu siedzimy. Tu modlimy się. Tam gramy i śpiewamy. Tu gadamy i czytamy. Tu matka. Pan Mieciu. Tu chrzcimy. Tu dekoracja. Tu składamy Najświętszą Ofiarę i adorujemy. Tu serce Jezusa, a tu prawdziwy, żywy Jezus. Tu rozdajemy Komunię Świętą. Tu siusiu. Tu grzejemy. Tu bajzel. Tu jeszcze większy bajzel. Tu się ubieramy. Tu spisujemy. Tu gołębie siadały. Już nie siadają. Tu kosimy i grabimy. Tu w niedzielę dojeżdżamy. Tu też w niedzielę przyjeżdżamy.